I to dzisiejsze spotkanie będzie poświęcone zadumie nad życiem, nad śmiercią, nad przemijaniem.
Wysłuchaliśmy introdukcji ze suity gotyckiej Leona Bühlmanna.
Przechodniu. Byłem kim jesteś, będziesz kim jestem. Módlmy się za siebie nawzajem.
Przewodnik po chmurach. Chciałem nauczyć cię latać, byś sens odnalazła w tłumie. Lecz ty po wertepach świata nawet stąpać nie umiesz. Ale się nie martw, nie trzeba. Choć smutek w sercu się lęgnie. Jeszcze dosięgniesz ty nieba, nim niebo ciebie dosięgnie. Bo dam ci przewodnik po chmurach, ze wszystkich dokładny najbardziej. Jeśli kiedyś zapragniesz, to w chmurach z pewnością mnie znajdziesz.
Dziś wracać na ziemię mi nie każ, choć ziemia z błękitów mnie woła. Bo tego nie zmienisz w człowieka, kto raz się przemienił w anioła. I słuchaj, dopóki żyjesz, co mądrość pod nosem mruczy, że czasem do lotu się wzbijesz, zanim się stąpać nauczysz.
Poezja i religia, jak siostry miłosierdzia, pochylają się nad umierającym człowiekiem. Człowiek rodzi się i od razu jego wewnętrzny zegar odmierza ściśle określony wektor czasu. Od chwili pierwszej do ostatniej, od alfy do omegi, od pierwszego haustu powietrza do kończącego ziemskie boje bezdechu. Człowiek oddala od siebie myśl o śmierci, pielęgnuje życie, poszerza horyzonty swojej świadomości. Śmierć sieje przerażenie, ale bywa też rodzajem fascynacji. Jest zaprzeczeniem człowieczeństwa i jego zwieńczeniem. Generuje łzy i budzi w sercu nadzieję.
Ta prawda dociera do nas szczególnie, gdy każdego roku listopad zaczyna się od refleksji o życiu, śmierci i świętości. Tego dnia miliony ludzi stają u grobów swoich najbliższych i wpatrują się w ogień płonących świec, skrzących się zniczów, ciepłych lampionów. Miliony łączą się duchowo z tymi, którzy odeszli poza granice wyznaczonego im czasu.
Ile razy podczas tego wpatrywania się w ogień pojawiła się myśl o wieczności, nieuchronnym przysypywaniu się ziaren piasku w klepsydrze, o przepaści, której nie sposób przebyć w ciągu jednego życia. Ludzkość ciągle żyje na granicy wieczności. Ledwie przez mgnienie pojawia się na niebieskiej planecie i już szybko oddala się w mrokach przeszłości.
Tommaso Albinoni, Adagio G-moll.
Daniela Ewa Zajączkowska, Może nie umieramy. Może nie umieramy, tylko przerastamy życie. Każda rzecz, jaka z nami jest, każda idea, sprawa staje się mała. Każde dążenie niedopasowane. Porzucamy byt jak za małe ubranie, jak za ciasne buty. Może dusza ludzka spogląda wstecz z pobłażliwym wzruszeniem i dziecinną tęsknotą, bo wszystko, co jej zostało, to miłość wielka nad wszelkie pojęcie.
Halina Poświatowska, Śmierć. Mędrzec wpatrzony w twoją smutną twarz, białą. Nic nie wie o tobie, oprócz tego, że unicestwiasz ciało, rozsypujesz ciało. Hojnie wzbogacasz pyłem wiatr, kiedy cię poją kadzidłem. Obiecujesz odejść, niechętnie. Snujesz się przez kościół, wzdłuż smugą kadzielnego dymu. Oni myślą, że ciebie nie ma. Jesteś.
Jesteś. Bo jakżeby inaczej można było nie żyć? Dla przyrodnika jesteś zagadką jak życie. Dla fizyka przeistoczeniem materii. Dla wierzącego przejściem do innego bytu. Dla nas, cierpiących, wyzwoleniem.
Teresa Ferenc. Powrót do domu. Odpadamy od siebie jak pióra od ptaków. W cierniach mrozu przedzieramy się przez tunel. Słychać łomot skrzydeł lecących na przemiał. Chciałoby się rozpłakać, ale zbielałe usta. Na krzewach ani chmury, ani kropli. Trzymając twój puls w moich palcach powtarzam. Tu się tylko gościem jest, tam się do domu powraca. Tu się tylko gościem jest, tam się do domu powraca.
Jan Sebastian Bach, chorał Erbarm dich meiner, o Herr Gott.
Spójrzmy. Spójrzmy na kosmiczną otchłań wieczności, która była przed człowiekiem i będzie po nim. Stojąc przy grobach i kontemplując ogień, człowiek wpatruje się w wieczność i na chwilę zatrzymuje się w pędzie. Zaczyna intensywnie myśleć o Bogu, o pierwszej i ostatecznej przyczynie.
O przemianie ciała w proch. Byłem kim jesteś, będziesz kim jestem. Sentencja pojawiająca się w dawnych czasach na nagrobkach werbalnie dotyka tajemnicy śmierci, misterium przemijania, celebry rozpadu.
Gdy niebo listopadowe otwiera się nad cmentarzami, bury dym świec wznosi się ku czystemu przestworzowi wszechświata. Ludzkość wpatruje się w tę ogromną czaszę pełną gwiazd, galaktyk, bo to jest strop niebieskiej egzystencji, namacalny dowód istnienia, trwającego miliardy lat, stale zmieniającego się, stale odradzającego się. To zasłona tajemnicy, która musi nią zostać do końca. Zasłona tego, co było i będzie, czego żaden śmiertelnik nie dotknął i nie dotknie. To sukno chwały boskiej i materia nieskończoności.
Jan Sebastian Bach, chorał Ich ruf zu dir, Herr Jesu Christ.
Wierzę w człowieka, syna wszechrzeczy niemocnego, burzyciela praw, jakie mu dano z natury jego i w przypadku genów wiodących go coraz dalej, od wody w, żywo, w żywioł nieskończoności. Wierzę w jego ciało śmiertelne w sobie, pomyślane jako chwilowa forma bytu, wyklęte na, za, na zawsze przed urodzeniem, za sam tylko udział w ślepej strukturze światła, który jest przykładem celowości materii, dążącej do swojego zaprzeczenia. Wyznaję w pokorze przynależność własnego losu do wspólnoty rodu zbyt ludzkiego. Niech światło świadomości sprzyja w godzinie mojej śmierci cudzym oczom. Wierzę, niech im świeci po wiek wieków.
Jan Sebastian Bach, chorał Herzlich tut mich wehklagen.
Koło. Antoni Dubiec. Spękane dno wyschniętej rzeki. Ulotność istnienia. Pokryta zmarszczkami twarz starca, w lustrzanym odbiciu czasu uśmiechnięty młodzianin. W zaciszu klasztornym przeczytałem maksymę. Jesteś tym, kim ja byłem. Będziesz tym, kim ja jestem. Pomyślałem, w tajemnych murach świątyni przemijanie to koło miejsca i czasu w ziemskiej wędrówce człowieka.
Leon Bühlmann, Toccata ze suity gotyckiej.
W domu mojego Ojca jest mieszkań wiele. Gdyby tak nie było, to bym wam powiedział. Modlitwa za zmarłych to najlepsza rzecz, jaką możemy im ofiarować. Wraz z uczniami Szkoły Podstawowej numer sześć w Tarnobrzegu wejdźmy na górę błogosławieństw, aby modlić się o to, żeby ci, którzy teraz płaczą, byli szczęśliwi. Aby ci, którzy teraz cierpią w czyśćcu, stali się błogosławieni.
Błogosławieni ubodzy w duchu.
Albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie.
Boże, Ty nam przykazałeś, czcijcie ojca i matkę. Zmiłuj się łaskawie nad duszami wszystkich rodziców i odpuść im grzechy.
Pozwól nam oglądać ich w radości Twej wiekuistej światłości.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci.
Błogosławieni, którzy się smucą.
Albowiem oni będą pocieszeni.
Boże Wszechmogący, polecamy Twojemu miłosierdziu dusze poległych żołnierzy, którzy oddali swe życie w obronie Ojczyzny i przelali swoją krew w obronie nie tylko naszego kraju, ale i wiary świętej.
O Boże, niech to ich męczeństwo poniesione w obronie wiary i ojczyzny uwolni ich dusze z czyśćca i wyjedna wieczną nagrodę w niebie.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci.
Błogosławieni cisi.
Albowiem oni na własność posiądą ziemię. Boże, dzięki Twojemu miłosierdziu dusze wiernych odpoczywają w pokoju. Udziel łaskawie odpuszczenia grzechów Twoim sługom i służebnicom, którzy spoczywają na naszych cmentarzach.
Aby uwolnieni od wszystkich win cieszyli się z Tobą bez końca.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci.
Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości.
Albowiem oni będą nasyceni.
Boże Wszechmogący, ufając Twemu wielkiemu miłosierdziu, zanosimy do Ciebie naszą pokorną modlitwę. Wyzwól duszę swoich sług, których miejsca doczesnego spoczynku są nieznane od wszystkich grzechów i kar.
Niech święci aniołowie jak najprędzej zaprowadzą je z ciemności do wiekuistego światła.
Słuchając słów o przemijaniu, nasuwają się słowa naszego nieżyjącego poety kapłana, księdza Jana Twardowskiego. Śpieszmy się kochać ludzi, tak szybko odchodzą. Pozostają po nich buty i telefon głuchy. I może w te listopadowe dni, kiedy odwiedzamy cmentarze, odwiedzamy naszych bliskich, patrzymy na groby naszych kolegów, naszych koleżanek. Żył i Bóg go zabrał.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci.